Liderem wyścigu Solidarności. Powiem tak, dzisiaj y, grupa H R Mazowsze Serce Polski miała ciężkie zadanie, musieli kontrolować wyścig. Jutro Holendrzy przejmują ten, ten obowiązek i y, Polacy mogą się przeoszczędzić i zrobić to samo, co dzisiaj Holendrzy zrobili. Także wyścig jest, y, trwa cztery pięć dni i sytuacja się zmienia. Ja mówię, dni po sobie następują, ale żaden nie jest podobny do poprzedniego.
I to jest taki typowo sprinterski wyścig.
Tak, sprinterski, walka o sekundy. Dzisiaj poszedł odjazd akurat na te trzy lotne premie, gdzie można było zdobyć trzy dwie sekundy. Jutro będzie inny dzień i mam nadzieję, że nasza polska ekipa jakiś nowy sposób znajdzie na Holendrów, żeby, żeby wygrać.
Mamy dwie gwiazdy. Jest i Banaszek, Alan Banaszek, jest i Patryk Stosz.
Tak, Patryk Stosz dzisiaj stracił chyba jakieś tam dziesięć sekund, był w drugiej grupie. To jest jednak dużo, trzeba odrobić to albo wygrać etap i premię, ale ja wierzę, że Patryk znajdzie się sposób na, na ten wyścig i chciałbym, żeby w trójce było co najmniej dwóch Polaków.
Jakim sposobem jest wyścig Solidarności i Olimpijczyków Polskich dla polskiego kolarstwa?
To jest wyścig, gdzie y, zwycięzca przechodzi do grupy zawodowej i na ogół podpisuje dobry kontrakt. Wyścig Solidarności Olimpijczyków jest wyścigiem, gdzie y, wypływają nowe gwiazdy, tak? Gwiazdy, które do tej pory nie, nie błyszczały na firmamencie światowego kolarstwa, wygrywając wyścig Solidarności są rozpoznawalne i właśnie temu też służy wyścig Solidarności Olimpijczyków.
Na stronie internetowej, fachowej stronie ProCycling yy, nie było Brabandera. Nie, nie znaleźliśmy. On nie jeździ w wyścigach U C I. Gdzieś tam w, akt, w Archive Cycling można było go znaleźć, ale nie było go wcześniej nigdzie.
Powiem tak, okres pandemii ma to do siebie, już trwa półtora roku i są zawodnicy, którzy nie są nigdy sklasyfikowani, oni trenują i mogą teraz się pokazać, także e, czasy są dziwne, mamy zawodników, którzy kiedyś e, nie istnieli, teraz, teraz istnieją. Trzeba się przystosować, trzeba nowe nazwiska przyswajać i to jest kolarstwo, to jest fajne.
Bardzo panu dziękuję za tę rozmowę. Halo Michał, jesteś jeszcze przy mikrofonie?
A już